Poszło.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy wszystkich serdecznie. Zachwyceni naturą, mówią dzień dobry. Właśnie najpierw sprawdzimy, czy jesteśmy na żywo. Oj, mam tutaj z drugiej strony informację od technicznych służb, że y, funkcjonujemy. No dobrze, to wi- tak, witamy, y, witamy serdecznie w drugim e, odcinku, można powiedzieć, w drugiej e, części.
Jesteśmy na żywo. Dzień dobry.
Zaczynamy nasz e, program Zachwyceni Naturą, którego mottem jest niech jedzenie będzie lekarstwem, a lekarstwo jedzeniem. No właśnie. Anna, tak, y, to jest nasz autorski program, w którym e, chcemy y, pokazać, jak y, witarianizm funkcjonuje na co dzień.
Wiesław.
Witarianizm po prostu na co dzień. Jak można żyć zdrowo, szczęśliwie, e, bez problemów zdrowotnych. No właśnie. I dzisiaj e, zapowiedzieliśmy, że pokażemy, jak zaczynamy dzień, jak to robimy e, na co dzień. No właśnie. I za, konkretnie, jak wstajemy rano, to pierwsze co robimy, mamy olej kokosowy. No tutaj mamy akurat w takim pojemniczku, ponieważ ten pojemnik stoi w łazience, żeby był dostępny. No i tutaj akurat jest postać stała tego oleju kokosowego, żeby można było łyżką go nabrać i po prostu włożyć do ust i płukać jamę ustną minimum piętnaście dwadzieścia minut. Ja pokażę, tutaj dam Ani, ona pokaże, jak to zrobić, po prostu zwyczajnie, a ja omówię, dlaczego właśnie warto olejem kokosowym codziennie, jak tylko wstaniemy, pierwsza czynność właśnie płukać jamę ustną olejem kokosowym. Proszę Anna, pokaż, jak to robimy. Taka najprostsza czynność, ale Ania pokaże.
Trzeba wziąć taką ilość oleju, żeby w ustach on był, ale żeby go nie było za dużo, dlatego że jeśli będzie za dużo, to będzie nam przeszkadzać i będziemy chcieli go wypluć. Jeśli będzie idealna ilość, to po prostu będziemy sobie go fajnie przez dwadzieścia minut mieszać. I bardzo ważne jest, żeby panicznie nie reagować, że to jest olej tłuste, tylko po prostu naturalnie sobie wziąć do ust, on się fajnie rozpuści i będzie mieszać. I teraz sobie to wezmę do ust i już więcej nic nie powiem, bo <laughs> będę miała usta <laughs> zamknięte.
Tak, i Ania teraz, i Ania teraz pokaże, jak to zrobić, a ja powiem dlaczego.
Metoda na niemówienie. <laughs> Wypluć sobie usta olejem.
Tak, nie, ale, kto, ale ktoś to musi pokazać. Krótko, i Ania później się znowu pokaże. No okej.
Dokładnie.
Mm, pokaż, jak to się płucze.
Mm.
Pokaż.
Mm, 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 mm.
No właśnie, w tym momencie powiem tak, jeżeli chodzi o olej kokosowy, no to już na przykład w księgach zdrowotnych chińskich można znaleźć już dokładne opisy, że jest to w zasadzie lek. Lek, który służył akurat w tamtych czasach, no i nadal służy, na przykład do leczenia około sześćdziesięciu dziewięciu chorób. Ja skorzystałem z takiej książki doktora Bruce'a Fife'a, który opisuje właśnie, jak, jakie właściwości lecznicze ma olej kokosowy. Ale powiem w kilku słowach, dlaczego właśnie warto to od rana rozpocząć. No oczywiście olej kokosowy ma właściwości bakteriobójcze, wirusobójcze i on, ponieważ płuczemy usta, powoduje rano, że nasza jama ustna jest wolna od po całej nocy, po tym co jedliśmy poprzedniego dnia, że nasza jama ustna, ustna przygotowuje się w sposób właściwy, właśnie usuwając te niepotrzebne rzeczy, niedobre rzeczy, które mamy w jamie ustnej, do spożywania, do tego, żeby prawidłowo funkcjonować. No, oczywiście trwa to piętnaście dwadzieścia minut, Ania tutaj pokazuje i później wypluwamy, to, to jest bardzo ważne, do toalety, nie do umywalki, nie do zlewozmywaka, ponieważ on później z powrotem zamienia się w zimnej wodzie w, w tą postać stałą i możemy zablokować po prostu kanalizację. Ja sobie przygotowałem kilka notatek na temat oleju kokosowego. Nie jestem specjalistą w tym temacie, ale chciałem Wam powiedzieć między innymi jeszcze, <clears throat> że na, na przykład jest to również super pokarm. Zawiera bardzo dużo witamin, minerałów i utleniaczy. Chroni przed chorobami na przykład neurodegeneracyjnymi. Jest świetny również jako kosmetyk, właśnie ze względu na kwasy tłuszczowe, które posiada. Ja używam go po goleniu, na przykład jeżeli odpoczywamy gdzieś na słońcu, wyjeżdżamy na wakacje, świetny jest do, kiedy posmarujemy skórę, pięknie skóra wtedy brązowieje, nie, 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 nie spali się pod, no pewnie jeżeli za długo jesteśmy na słońcu, to tak, ale Po prostu nie ma poparzeń skóry, kiedy się opalamy i tak dalej. I trzeba to po prostu wypróbować, zobaczyć, ale tutaj jest to jest bardzo ważne. Musi to być olej kokosowy wy, czy tłoczony na zimno, nierafinowany. To jest bardzo ważne. Czyli no, rano właśnie używamy go do płukania jamy ustnej. Ania, możesz już <laughs> wypluć to i możesz, <clears throat> za chwilę Ci poproszę o to, żeby mówić. Oczywiście, kiedy ona to wypluje, jest bardzo ważne, żeby <clears throat> usta wypłukać ciepłą wodą i potem umyć zęby pastą, no najlepiej taką bez fluoru, chociaż fluor też jest czasami potrzebny, więc w związku z tym <clears throat> my używamy i takiej, <clears throat> i takiej, i takiej pasty. <clears throat> Umyć po prostu zęby pastą, doprowadzić jamę ustną do czystości. To właśnie Ania w tej chwili robi. I to jest pierwsza czynność. Jest to bardzo ważna czynność. Powtarzam, olej kokosowy pomaga usunąć bakterie, właśnie te złe bakterie, niepotrzebne bakterie, wirusy i zabezpiecza nam jamę ustną przed na przykład stanami zapalnymi i różnymi problemami, które mamy w jamie ustnej. Bardzo ważna rzecz. I chcę jeszcze powiedzieć, że między innymi w oleju kokosowym to jest jedyny chyba olej, który na, na świecie znajduje się kwas laurynowy. To jest kwas, który otrzymujemy z mlekiem matki w czasie karmienia. To jest naprawdę super składnik. Ja nie będę mówił szczegółowo na temat oleju kokosowego. Ja myślę, że są ludzie mądrzejsi ode mnie, na ten, którzy na ten temat się kiedyś wypowiedzą lub podpowiemy, gdzie można posłuchać na ten temat, ale a lub zaprosimy na przykład takich ludzi, jeżeli nam się uda, do naszych spotkań, żeby na temat oleju kokosowego się wypowiedzieli. No właśnie. I to jest pierwszy punkt bardzo ważny. Obojętnie o której godzinie wstajemy, czy to jest bardzo wcześnie, piąta rano, czy szósta rano, czy ósma, zawsze jest to pierwszy krok. To pudełko znajduje się akurat w naszej łazience, na oknie, właśnie blisko okna, żeby ta postać stała była, żeby był jakby w chłodnym, w chłodnych warunkach i wtedy tą łyżeczką sobie nakładamy. Oczywiście wkładamy, oczywiście łyżeczkę trzeba za każdym razem umyć gorącą wodą, żeby, ponieważ jest to olej nierafinowany, żeby, <clears throat> przepraszam, żeby nie zniszczyć oleju kokosowego, to ta łyżka powinna być czysta, czyli wypłukać ją, wyczyścić. Tak dokładnie to mówimy, jak jest.
No właśnie, to jest pierwszy punkt. Oczywiście bardzo szerokie, dobre działanie oleju kokosowego również w pożywieniu. To będzie się u nas przewijało, będziemy to pokazywać, do czego go stosujemy jeszcze w pokarmach, w innych sytuacjach i jakie on stwarza możliwości. Ok, to jest więc pierwszy punkt. Drugi punkt, co robimy dalej? No dzisiaj akurat, bo już olej koko-, olejem kokosowym żeśmy płukali, dzisiaj pokażemy następną rzecz. Następną rzecz, którą robimy, to pijemy ajodikę. Jest to koncentrat jodu. Jest to produkt też naturalny, wydobywany głęboko z ziemi, który też będzie można, właściwie już można u nas kupić. I jak to robimy? Jod jest bardzo ważny, jeżeli chodzi o w ogóle wszelkie procesy, jakie odbywają się w organizmie. Wszelkiego rodzaju. Ja sobie tu wynotowałem najważniejsze, które, które yy, powiedzmy powinniśmy wiedzieć, że pomaga w utrzymaniu prawidłowych funkcji poznawczych. Jod przyczynia się do utrzymania prawidłowego metabolizmu energetycznego. Jod pomaga w prawidłowym funkcjonowaniu układu nerwowego. Jod pomaga zachować zdrową skórę. Jod pomaga również w prawidłowej produkcji hormonów tarczycy i w prawidłowym funkcjonowaniu w ogóle tarczycy. Super rzecz, daje energię, daje jakby na cały dzień, chroni nas również, żeby te procesy w organizmie zachodziły prawidłowo. Jak to robimy? Po prostu używamy do tego dwie szklanki, <laughs> woda, po prostu woda, najlepiej jakaś mineralna, źródlana, dobra woda. Ja tutaj przygotuję dla mnie i dla Ani. Tu już mam otwarty. Tu już mam otwarty. I tak jak zaleca producent, stosuje się około dwadzieścia do dwudziestu pięciu kropli na taką mniej więcej dawkę wody, tak? I można sobie tu odmierzać, ponieważ tutaj jest taki do mierzenia kropli i można to rzeczywiście odmierzać. Powiem Wam szczerze, że my to stosujemy już od co najmniej półtora roku i po prostu odmierzamy sobie to w ten sposób. Po prostu tak, że czujemy ten jod w tej wodzie i super to funkcjonuje. Oczywiście jest to więcej niż dwadzieścia pięć kropel, dwadzieścia i naprawdę kapitalnie to funkcjonuje. I dzisiaj właśnie z Wami to wypijemy. Proszę.
Ja już jestem po płukaniu, wymyciu, zdrowie, na zdrowie wszystkim.
Tak, tak, tak. Na zdrowie.
No właśnie, to jest następny krok, czyli pijemy jod z wodą po to, żeby nas, nasz organizm przygotować i dać mu możliwość do prawidłowego funkcjonowania. Jod ma również działanie bakteriobójcze. W ogóle działanie jodu jest to naprawdę również szeroki temat i myślę, że na ten temat będziemy również zapraszać ludzi mądrych, którzy coś więcej na ten temat powiedzą lub u, e, pokażemy książki, które, które warto przeczytać na ten temat. Być może zaprosimy kogoś z Ajudiki, jeżeli będą chcieli w naszym programie wystąpić i opowiedzieć. Także wypijamy to.
No, w przypadku tego konkretnego jodu jest to ważne, że on ma smak bardzo przyjemny, a dodatkowo, że to nie jest suplement, tylko no tak jak sól, naturalny, naturalny produkt wydobyty ze skał, czyli nie ma tutaj kolejnego zastępczego produktu pod tytułem suplement, tylko tak jak jest na przykład sól kłodawska, niejodowana, to jest natu- z natury wynika i dlatego to jest bardzo bezpieczne i my nie liczymy dokładnie kropel, ponieważ nawet jeśli jest ich więcej, nie, nic to nie powoduje.
Organizm sobie swobodnie poradzi.
Co za dużo wydala po prostu.
Tak, organizm sobie swobodnie poradzi z tym, czego nie potrzebuje, a ponieważ, tak jak Ania powiedziała, jest to naturalny produkt, nie ma problemu z usunięciem nadmiaru.
Proszę szklankę.
Następny punkt, który oczywiście każdy z tych punktów będziemy rozszerzać w naszym programie, będziemy ich omawiać, ale chodzi o konkrety, chodzi o to, żebyście wiedzieli, jak to na co dzień funkcjonuje. Następną rzeczą, którą robimy, oczywiście dzieje się to w pewnych odstępach czasu, w międzyczasie robimy te czynności, które czy pra-, pracujemy, no po prostu to, co na co dzień wykonujemy. Następne, co spożywamy po jakimś tam czasie, no to jest sok z selera. Słuchajcie, sok z selera naciowego to jest coś, co zagościło u nas no, już od ponad dwóch lat. Jest to naprawdę e, też bardzo szeroki temat. E, myśmy przeczytali e, taką książkę Antony Williama, Sok selera naciowego, Sekret boskiego lekarza, między innymi, między innymi, ale jest to jedna, e, jest to człowiek, który właściwie odkrył e, te właściwości selera naciowego. I my, stosując seler naciowy, pijąc po prostu go, no stwierdziliśmy, że naprawdę jest to super rzecz oczyszczająca, dająca również energię, witaminy, minerały, a jednocześnie to, co jest ważne, ponieważ jest to zioło, nie przerywa Tak zwanej czasowej głodówki, czyli powoduje, że nasz organizm może oczyszczać wątrobę, jelita. E, tu występują tak zwane klastro, klastrony, klasterony sodowe, tak, bo tu prawidłowa nazwa e, musi być powiedziana, które właśnie rozpuszczają między innymi złogi, e, jakieś tłuszcze, białka, to co powiedzmy jest, było w pożywieniu nie takiego, to właśnie seler ma tą moc, ma tą siłę, żeby to usuwać.
Na stronę.
Ja w międzyczasie pokażę, my używamy e, maszyny e, tłoczącej w poziomie, jest to maszyna Alpha Pure, też ją można u nas kupić. Polecamy tą maszynę, używamy ją też już bardzo długo, naprawdę super maszyna. A więc włączamy ją i po prostu wkładamy seler naciową do środka. No i ona nam tu pięknie się wyciska, tłoczy. Chcę tutaj przy okazji powiedzieć, że z selera naciowego również można zrobić super pokarmy, na przykład chlebek witariański, i to będziemy też pokazywać. Będziemy to pokazywać, będziemy omawiać, nie wszystko naraz. Nasze programy będą krótkie, ale treściwe, konkretne, takie, żeby można było zobaczyć krok po kroku to, co należy robić, żeby po prostu żyć zdrowo, czuć się bardzo dobrze. Ja ostatnio powiedziałem bardzo na poprzednim spotkaniu bardzo ogólnie o witarianizmie. Powiedziałem, że zaczęliśmy od poznawania tego tematu poprzez doktor Ewę Dąbrowską. Bardzo ważne, dla, uważamy, bardzo ważne jest posłuchanie doktor Ewy Dąbrowskiej, przeczytanie książek, jej książek na ten temat, czyli jak w jej przypadku dieta warzywna, owocowa, posty prowadzą nas do zdrowia. Ja tu jeszcze pokażę, bo oczywiście moczymy przed wyciśnięciem, moczymy seler w wodzie, najlepiej w wodzie z solą. Tutaj my używamy
Może ja pokażę.
tak, my używamy soli kłodawskiej, naszej polskiej, bardzo dobrej i to jest bardzo ważne, żeby nie była jakaś jodowana, jakaś po prostu e, taka no niepewna.
Niejodowana.
To jest naturalna sól. E, e, używamy również himalajskiej, morskiej, e, no czyli takiej, która w której nie ma żadnych dodatków, nie jest jakoś sztucznie jodowana i tak dalej, i tak dalej. Więc tu pokazuję jeszcze przy okazji, jak to się odbywa. Czyli czyścimy. Oczywiście, jeżeli mamy jakieś elementy, które, które są do odcięcia, które tu nie wyglądają dobrze, to usuwamy. No właśnie, tak jak w kuchni dzieją się różne rzeczy. No i tak to jest. Jest to wszystko na żywo. Proszę bardzo, tak. Odcinamy, wyrzucamy i wyciskamy. Tłoczymy. E, co tu należy powiedzieć? W przypadku tego soku, który jest praktycznie pierwszym sokiem, który pijemy w ciągu dnia, e, trzeba powiedzieć tak, że my go pijemy różnie. Pijemy go o dziewiątej rano, o dziesiątej, nawet o jedenastej, czasami o dwunastej, tak jak e, nasz organizm e, nam e, powiedzmy daje sygnał, że coś tam chce od nas. I sok z selera naciowego jest takim pierwszym elementem, który bardzo mocno pomaga nam utrzymać organizm w dobrym, w dobrym stanie i tutaj na przykład można go pić bardzo wcześnie. Może jak ktoś jest przyzwyczajony do jedzenia na przykład o siódmej rano, czy o szóstej nawet, to jak najbardziej można zaczynać właśnie od picia soku z selera naciowego. Ja myślę, że wielu ludzi, którzy obejrzą, to nigdy nie, nie próbowało tego. No, jest bardzo wielu, którzy już to zrobi, robią na co dzień, którzy piją, no to, że to właśnie spełnia swoją rolę. Ja miałem okazję poznać pana, który z dnia na dzień zmienił sposób żywienia i właśnie zaczął pić sok z selera naciowego i kapitalnie to wpłynęło na przykład na jego wagę, na, na to, że organizm po prostu no, usunął nadmiar tłuszczu, niepotrzebnej wody, toksyn i tak dalej. No ja tutaj mam akurat taki pojemnik, z którego muszę uważać, żeby to dobrze nalać. Ważne jest, żeby to było pół litra, dlatego pokazuję właśnie szklankę, jak to wygląda. Ważne jest, żeby to było pół, pół litra.
<laughs> Uwaga.
O, szczerze nalałem, szczerze.
No, ja mam szczerze nalane.
Tak, no to na zdrowie, Ania.
Za ten piękny dzień.
Mm. Zdrowie wasze. Tak, i tak sobie to pijemy.
Zacznę od upicia, bo tragedia będzie zaraz. <laughs>
Tak. E, tak, także sok y, selera naciowego jest takim preludium. Dużo więcej można o nim powiedzieć. W tej książce, którą pokazałem, krok po kroku jest opisane, jakie ma właściwości. Trzeba pamiętać, że tak naprawdę to jest zioło. Jest traktowane jako warzywo, ale to jest zioło i ten sok No naprawdę niesamowicie organizm oczyszcza, daje również energię. Tu jest, tu jest taka na przykład specjalna witamina C, która jest w odpowiedniej obudowie. Jeżeli chodzi w ogóle o właściwości selera naciowego, to dopiero się to bada, dopiero jest to w takiej fazie, ale już bardzo dużo wiadomo i zresztą z praktyki, z praktyki my wiemy, że wypijąc, wypijąc taką szklankę soku selera naciowego po prostu ma się energię, siłę i, ten, i w tym momencie już organizm przesuwa tą potrzebę jedzenia na przykład na następne dwie trzy godziny. Dzisiaj, jeżeli chodzi o konkrety, na tym chcemy zakończyć, właśnie na piciu soku selera naciowego i zachęcić do tego, żeby ewentualnie nas zapytać, czy można u nas, gdzie można u nas nabyć, to jest w naszym sklepie. Na razie jeszcze raz powiem, my to przygotowujemy, czyli jeszcze jesteśmy w fazie takiej, że już kończymy obiekt, w którym to będzie sprzedawane, ale mamy już te produkty. Można się z nami skontaktować, można nabyć jak najbardziej, ale tak naprawdę będziemy mieli ten punkt otwarty, zresztą poinformujemy dokładnie, to będzie w, w kwietniu, musimy jeszcze dokonać odbioru po świętach. No i cóż, i będziemy to z programu na program te informacje dokładne przekazywać. Również będziemy mieli olej kokosowy. W tej chwili można kupić w wielu sklepach. Pamiętać, nierafinowany, tłoczony na zimno i taki, który ma ten zapach taki naturalny, kokosa. To jest bardzo ważne. Więc na dzisiaj to wszystko, co chcieliśmy pokazać, tak jakby część tego dnia witariańskiego. Następny live chcemy zrobić w czwartek. Poinformujemy w poście, o której godzinie, bo tu jeszcze się zastanowimy, bo na razie jeszcze nie mamy tego wszystkiego poukładane. To jest spontaniczne. My pracujemy nad tym, jak ten program ma wyglądać, ale ponieważ otwieramy to wszystko, no to chcemy już się pokazać, chcemy powiedzieć, o co nam chodzi, jaki jest nasz, nasz cel. Pojawi się również przepis na tort. Ja muszę zobaczyć, bo tutaj akurat Ania to wie, który to jest tort jabłkowy z wiśniami. Zdjęcie już jest na stronie Zachwyceni Naturą. Tak nazwaliśmy swój program, Zachwyceni Naturą. Zapraszamy do tego, żeby odwiedzać naszą stronę. No i tam będą się również pokazywać dania, które już można próbować, robić. Ostatnio pokazaliśmy
Przepis.
przepis na serek z czarnymi oliwkami. Mamy tych przepisów bardzo dużo. My pokażemy, myślę, że przed świętami, w święta pokażemy, jak może być suto zastawiony stół witariański, ile naprawdę dań można wykonać, jakie one są smaczne. Oczywiście przez kamerę trudno spróbować, ale będzie można u nas w naszym punkcie to kupić. Również będziemy uruchamiali kuchnię witariańską, która będzie produkowała takie pożywienie. Myślę, Anna, czy chcesz jeszcze coś dodać dzisiaj?
No już jestem ciekawa, co w następnym live'ie przetestuję. <laughs>
<laughs> No to będziemy testować.
Będziemy testować.
Słuchajcie, a więc zapraszamy do programu Zachwyceni Naturą. Niech jedzenie będzie lekarstwem, a lekarstwu jedzeniem. Pozdrawiamy również odmładzanie na surowo, ponieważ e, e, jesteśmy też w grupach e, odmładzania na surowo. Naprawdę jest to super kierunek, polecamy, e, a my jesteśmy jakby taką, po trzech latach witarianizmu jesteśmy taką małą częścią i chcemy zbudować tutaj społeczność w okolicy Kępna, w Wielkopolsce. No, myślimy, że znamy już ludzi, którzy chcą bardzo wiele w swoim życiu zmienić. Zapraszamy. Jeszcze raz do widzenia, do usłyszenia.
Do widzenia, miłego dnia wszystkim.
No, bye bye.
Do zobaczenia.
Musisz wyłączyć jeszcze. <laughs> No, także mój operator teraz działa.
A tak mi tam dobrze było.